Witam serdecznie. Moim gościem dzisiaj jest Łukasz Perzyna, dziennikarz, publicysta polityczni kropka p l, felietonista, autor wielu książek o polityce i historii.
Witam.
E, zacznę od pytania z Twoją stycznością z piłką nożną. Wiem, że jest to Twoje duże hobby i chciałabym, żebyś e, mi i widzom opowiedział o Twoich początkach zainteresowania piłką.
Ja mogę powiedzieć tak, że dzisiaj jeszcze jestem w stanie wymienić, chociaż miałem wtedy osiem lat, kiedy reprezentacja Polski grała z Anglią na Wembley i osiągnęła tak zwany zwycięski remis. Zwycięski, dlatego że po tym awansowała po raz pierwszy po wojnie do finałów Mistrzostw Świata. Miałem osiem lat, to był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci i z, ze składu tamtej reprezentacji ja pamiętam i jestem w stanie przytoczyć więcej nazwisk niż ze składu obecnej, bo pewnie bym nie, nie wymienił całej jedenastki z jednej prostej przyczyny, tamta drużyna po prostu grała lepiej.
Grałeś w piłkę jako młody chłopiec?
Zupełnie nie mam sukcesów takich piłkarskich, natomiast jak każdy normalny chłopak grałem w piłkę nożną. Moim sportem w zasadzie, jeśli chodzi o praktykę, to, to był tenis. Jak, jak każde pewnie profesorskie dziecko byłem uczony tenisa, grałem w tenisa i jakąś część młodości spędziłem na korcie tenisowym i czerpałem satysfakcję z faktu, że potężniejszych od siebie, starszych od siebie załatwiałem w dwóch setach. Natomiast oczywiście to była, to był, to nie był sport wyczynowy, co najwyżej rekreacja. Jeżeli uczestniczyłem w turniejach, to jakichś wakacyjnych, powiedzmy o mistrzostwo ośrodka wczasowego. W piłkę nożną grałem, powiedziałbym tak, że jak była reprezentacja klasy, no to nie spychano mnie do rezerwy, ale, ale nie byłem na pewno gwiazdorem.
Mhm. A czy kiedykolwiek w swoim już dorosłym życiu zrobiłeś jakiś użytek ze swojej pasji, jaką jest piłka nożna? Jak to wyglądało?
Bardzo długo myślałem, że w ogóle do niczego mi się to nie przyda, ponieważ moim zawodem wyuczonym jest zawód krytyka literackiego, to jest zawód tak jak zawód, to jest zawód wymarły, tak jak zawód Zduna wymarł z braku pieców, czy wymiera, tak zawód krytyka literackiego wymiera z braku wielkiej literatury. Zawodem, który faktycznie wykonuję od dwudziestu paru lat, jest zawód dziennikarza, później także pisarza, no ale jak gdyby droga do pisania książek wiodła poprzez teksty gazetowe. Bardzo długo byłem przekonany, że do tego, że to tylko pozostaje hobby i pasja poza tą sferą, tą dziedziną życia, w której zdobywa się swoją pozycję życiową i, i zarabia pieniądze. W, chyba w dziewięćdziesiątym trzecim roku pierwsze pieniądze w swoim życiu zarobiłem na piłkarzu, już jako mężczyzna przed trzydziestką. Wtedy pracowałem w wiadomościach telewizyjnych. Pamiętam, że zrobiłem nagranie z Wojciechem Kowalczykiem. Wszyscy mnie strasznie przestrzegali, że ten Wojciech Kowalczyk będzie trudnym rozmówcą. Wiemy, że Podstawówkę skończył, potem poszedł grać zawodowo w piłkę nożną, natomiast ja to nagranie wspominam znakomicie i mam nadzieję, że Wojciech Kowalczyk też.
Aha, a jak twoja praca dziennikarska się na to przekładała? Pisałeś jakieś artykuły sportowe, tak? Jak wyglądało to na przestrzeni zawodu twojego?
To było tak, że w wiadomościach telewizyjnych to po prostu temat robił ten, kto go zgłosił, nie było jakichś ścisłych specjalizacji. Ja raczej się specjalizowałem w polityce, ale kiedyś zająłem się sytuacją w polskiej piłce nożnej, bo wtedy była pierwsza afera, taka afera korupcyjna, że jednemu z klubów odebrano Mistrzostwo Polski. Ja po prostu ten temat zgłosiłem i go zrobiłem, ale traktowałem to jako, tak jak w baroku mówiono o wszelkiej twórczości, takie niepróżnujące próżnowanie, czyli robisz coś, co ci sprawia przyjemność i w dodatku jeszcze, jeszcze tobie za to płacą. Natomiast później po wielu latach znalazłem się w tygodniku, który, no, eufemistycznie mówiąc, nie był najlepszym pismem i raczej miał takie resztki tylko dawnej świetności i tam po prostu pisał ten, kto umiał. A zaczęło się akurat mówić dużo o piłce nożnej. I ja wtedy odniosłem jakiś swój taki indywidualny sukces, bo sobie pogadałem z bohaterem i to sympatycznie z bohaterem mojej młodości, z bohaterem mojego dzieciństwa.
Kto to był?
Właściwie to był Włodzimierz Lubański, ale pogadałem już do artykułu do gazety.
Mhm.
Pamiętam, że zadzwoniłem wtedy do Włodzimierza Lubańskiego. To było, to był artykuł nie dla tygodnika Piłka Nożna, tylko dla tygodnika takiego raczej społeczno-politycznego. Yy, przypomniałem Włodzimierzowi Lubańskiemu zdarzenie z początku lat siedemdziesiątych. Yy, wtedy cała Polska żyła tym, że po jednej z katastrof górniczych zasypany górnik przeżył pod zawałem siedem dni. I kiedy wyciągnęli go ratownicy wreszcie spod tego zawału, uratowali go, a to było, mimo faktu, że Polska nie była krajem najbardziej rozwiniętym, to było w ogóle, to był wyjątkowy sukces ratownictwa górniczego w skali świata, żeby po siedmiu dniach spod zawału w kopalni wyciągnąć żywego człowieka, żywego i przytomnego. Pierwsze pytanie, które ten górnik, on się nazywał Piątek, zadał, to nie było pytanie o rodzinę, to nie było pytanie o sytuację w kraju. On spytał, co z górnikiem? Wygrał?
Mhm.
Górnik Zabrze grał wtedy barażowy mecz z Romą o pierwszy w historii awans do finału europejskich pucharów. Ja tę historię przypomniałem Włodzimierzowi Lubańskiemu i on się po prostu rozrzewnił, rozczulił, że ja mu to przypominam. Yy, powiedział, że on jak tylko się dowiedział o tym, że takie pytanie właśnie ten uratowany górnik zadał na początek, to on natychmiast razem ze Stanisławem Oślizłą, innym wybitnym piłkarzem, postanowili we dwóch odwiedzić tego górnika Piątka w szpitalu, przywieźli mu mnóstwo jakichś klubowych pamiątek, proporczyków. No cóż, Duże dzieci można by powiedzieć, nie, nie, ten człowiek naprawdę pytał o Górnika Zabrze, bo Polska nie miała wtedy sukcesów w dziedzinie technologii, w dziedzinie gospodarki. Była krajem zapóźnionym, dławionym przez jakąś wersję socjalizmu.
Ale wróćmy, wróćmy do twojego hobby, co dzisiaj jest głównym tematem. Więc e, twoje zainteresowanie zaczęło się w dzieciństwie, e, trochę grałeś, później już e, jako e, starsza osoba e, pisałeś, e, pisałeś o tym sporcie. A na jakim stopniu obecnie jest twoje hobby? E, do czego się ogranicza? Tylko do oglądania i kibicowania? Czy czasami lubisz sobie iść pograć może? Jak to wygląda obecnie?
Nie ma okazji do gry w piłkę nożną z prostej przyczyny. Potrzeba do tego, żeby porządnie zagrać dwudziestu dwóch osób. Dobrze, żeby jeszcze ktoś sędziował, czyli dwudziestu trzech. Grać czterech na czterech, pięciu na pięciu, no to można było na boisku szkolnym. I to u mnie w trzydziestej ósmej to było duże boisko, gdzie się grało jedenastu na jedenastu i to małe boisko, gdzie z reguły jakieś dzieciaki kopały tam czterech na czterech, pięciu na pięciu. No nie da się po prostu w piłkę nożną zagrać. Na tenisa to jeszcze można czas wygospodarować, bo można grać single, <laughs> można grać double, mixty oczywiście też. Natomiast ja mecze oczywiście te najważniejsze oglądam. Oglądam Ligę Mistrzów, oglądam mecze polskiej reprezentacji. Trochę żałuję, że polska liga nie jest na takim poziomie jak choćby francuska, że polskie drużyny nie odnoszą w, ligach, w Lidze Mistrzów takich sukcesów jak drużyny ukraińskie, chociaż z Ukrainą razem organizujemy piłkarskie Mistrzostwa Europy. Ale też trzeba pamiętać, że no, kibicowanie to jest jakaś pasja. No, to jest na dobre i na złe. To nie jest tak, że przestajemy oglądać drużynę narodową tylko dlatego, że ona przegrywa.
Mhm. To zatrzymując się przy tym, jak myślisz, co jest powodem tego, że, znaczy co mogłoby zmienić to, żeby Polska zaczęła osiągać jakieś, jakieś sukcesy w piłce nożnej? Ty jako wieloletni hobbysta, tak, piłki nożnej, no na pewno wiesz już, masz jakieś doświadczenie, tak, z tym sportem, więc jakiś złoty środek jakiś może masz
Ja myślę, że to w ogóle nie jest najważniejsze. To znaczy, że prawdziwi kibice będą swoją drużynę kochać, yy, wspierać, niezależnie od tego, czy ona za każdym razem awansuje do finałów Mistrzostw Świata, czy nie.
wspierać, tak.
Myślę nawet paradoksalnie, że w latach siedemdziesiątych, kiedy wielką sensacją okazało się to, że Polacy zdobyli trzecie miejsce w świecie, na kolejnych mistrzostwach to było miejsce piąte, na jeszcze następnych, w szczególnie trudnym dla, dla Polski roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, kiedy nie muszę przypominać, co się w Polsce wydarzyło, znowu było trzecie miejsce, wtedy może o te sukcesy paradoksalnie było łatwiej, ponieważ dla chłopaka nastoletniego z małego ośrodka, piłkarze polscy najczęściej wywodzili się z małych miasteczek, śląskich, zagłębiowskich.
małopolskich. Przecież Mielec nagle stał się wielkim ośrodkiem polskiej piłki wtedy. Lato, Szarmach grali w Stali Mielec, a, a to miasto fabryczne, czterdziestotysięczne. Wtedy dla nastoletniego chłopaka to była konkretna droga kariery. No, dzisiaj jednak on może przynajmniej marzyć o tym, że zostanie menedżerem, że zostanie wziętym dziennikarzem, celebrytą.
Tak, nie jest udostępnione dla nawet małych dzieci. Niby powstały te orliki, ale jednak w większości, w większości czasu są one zamknięte i to jest prawda, więc młodzi ludzie nawet chyba nie mają szansy odkrywać swojego talentu, prawda?
Ja powiem więcej.
Nie jest to...
Ja mieszkam akurat w Śródmieściu Warszawy i się nie przeprowadzałem. To, to, to w tym, tak jak Polacy są narodem podróży, w podróży, to jest to dość nietypowe, nie przeprowadzałem się. I z całą odpowiedzialnością muszę powiedzieć, że żadne z boisk, na których ja grałem w piłkę nożną, już nie istnieje. Bo tam powstały parkingi, tam powstały apartamentowce, zrobiono jakieś plomby między... Grało się między blokami, to czasem były na przykład bramki narysowane na murze, przecież i takie boiska mieliśmy. Te plomby deweloperzy wypełnili dla zysku. Orliki to jest świetna sprawa i pytanie, jak to zmienić. Ja dużą nadzieję wiążę z obecnością piłkarzy właśnie w Sejmie i ona mnie bardzo cieszy. Kiedyś była dla mnie wielkim zaszczytem, że gościłem Romana Koseckiego w programie Pod Palmą polityczni kropka p l. Pewnie kiedyś będę miał okazję bramkarza Jana Tomaszewskiego gościć. Nazywano go właśnie człowiekiem, który zatrzymał Anglię, bo bronił jak natchniony w meczu na Wembley. Wtedy zremisowaliśmy jeden do jednego i to nam otworzyło drogę do pierwszych po wojnie finałów piłkarskich Mistrzostw Świata. Ja nawet nie wymagam od tych piłkarzy posłów, żeby byli od, od razu, od początku tak znakomitymi posłami, jakimi byli piłkarzami, ale to, że oni w ogóle są w tym Sejmie, to jest też świetna sprawa, bo zwracają uwagę, przypominają lata sukcesów polskiej reprezentacji, polskiego futbolu i mogą tworzyć pewien pozytywny lobbying właśnie na rzecz tego, żeby tych boisk budować coraz więcej, żeby jakieś były państwowe dotacje na rozwój sportu masowego, bo przecież na sporcie masowym opiera się ten sport zawodowy, ten sport elitarny.
Mhm. No to teraz <clears throat> może aktualnym tematem jest zbliżające się Euro dwa tysiące dwanaście. No, ty jako wieloletni kibic, jakie szanse dajesz Polsce w tych mistrzostwach? Jak myślisz, czy popiszemy się tym razem jakąś umiejętnością gry w piłkę? Jak byś się do tego odniósł?
Znowu bym powiedział trochę paradoksalnie, że to nie jest najważniejsze, bo sukces Euro to będzie sukces organizacyjny, to będą związane z turniejem miejsca pracy, to będzie promocja Polski, której nigdy nie zyskamy.
A tak, oczywiście.
Z całym szacunkiem dla Wisławy Szymborskiej, dla jej literackiego Nobla, to było jednak zdarzenie, które żyło kilka dni w światowych mediach.
Natomiast te mistrzostwa będą trwały parę tygodni i będą tematem dla całej Europy.
Będzie o nas głośno.
Jakbym miał oceniać w tej chwili jako znawca piłki nożnej, to bym przewidywał, że my z Grecją zremisujemy. Z Rosją przegramy pewnie dwoma bramkami, bo taka jest różnica klas. Ostatni mecz z Czechami możemy wygrać, ale to nam nawet nie da wyjścia z grupy. Co więcej, jeśli te wyniki byłyby nawet lepsze, bo myśmy z Grecją nie tak dawno wygrali mecz towarzyski i to w momencie, kiedy Grecy, to był ten czas, kiedy Grecy zdobywali Mistrzostwo Europy. Z Rosją też nie tak dawno towarzyski mecz wygraliśmy. Gdyby nawet tak się zdarzyło, że z tej grupy wychodzimy, to później w walce o półfinał, czyli już o tę strefę medalową, spotykamy się albo z Holandią, albo z Niemcami. No to trzeba być już największym optymistą, żeby uznać, że którąś z tych drużyn my jesteśmy w stanie pokonać. Ale jak powtarzam, nie, nie to jest najważniejsze, a z kolei wybitny polski trener Kazimierz Górski, główny twórca tych sukcesów, o których rozmawialiśmy, bo on był trenerem wtedy, kiedy z Anglią zwycięsko zremisowaliśmy na Wembley, zwycięsko dlatego, że pierwszy mecz wygraliśmy i awansowaliśmy pierwszy raz po wojnie do finałów Mistrzostw Świata. On był trenerem, kiedy pierwszy raz w historii zdobyliśmy trzecie miejsce. Kazimierz Górski miał takie znakomite powiedzenie: dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe.
Mhm. No ale nie oszukujmy się, na pewno Euro dwa tysiące dwanaście e, przyniesie bardzo wiele korzyści dla Polski. <clears throat> Ale trzymamy kciuki oczywiście za polską reprezentację i tym optymistycznym akcentem kończymy. Dziękuję Ci bardzo za obecność, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.